Choć kurwa trochę ryzykowne, ale okej.
Dawaj, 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 dawaj.
A nie ma tu słupka z tyłu takiego?
Właśnie.
Nie ma, jest, z boku masz pół metra luzu.
Jakie my są ciulnięci.
Nie, ty jesteś ciulnięty, bo prowadzisz.
Ty prowadzisz, kurwa. Ja pierdolę.
Jakby tu pały jechały, nie?
To uciekniemy.
Gdzie tu się jedzie, kurwa?
Chuj tam.
Ja nie wiem. To gdzie my są?
Nie, tam miałeś zawrócić.
Co?
To jest chuj, że ścieżka tylko dla rowerów i dla tych.
Ty, kurwa mać.
Pierdoli.
Jedź, jedź, pierdol to.
Ja pierdolę.
Jedź, jedź, jedź prosto.
Te to jest kurwa droga z lotniska.
Zaraz tu będzie kurwa tu pole wlądował.
No co ty, jak tu jest skate coś tam, kurwa. Tu masz staw, kurwa.
Jedź, jedź, ja wiem, gdzie jesteśmy.
Ty, ale to jest zajebista miejscowa, kurwa.
I powiem ci, że kurwa, jak każdy przez te schody przejedzie, to się można ścigać, kurwa. Chyba idziemy pod prąd, ale chuj, nie? Miesza o to.
No i co?
Jedź prosto. Tu już jest jakaś kurwa droga.
Te jak ty mi kurwa ten, jak ja dostanę mandat, nie? Tam już jest auto, to już jest dobrze. A tu ciul policja.
Drogówka, kurwa.
Nie no, powiem panowie, kurwa, do kolegi chciałem dojechać.
Pogubiłem się. Pogubiłem się.
Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. A nie, to jest autostrada. Sorry. No, tu...
Ty, to jesteśmy gdzieś.
No to już jest droga dla aut, więc chuj.
To już.